Dobry wieczór, witam serdecznie na konferencji prasowej po meczu, dwudziestej czwartej, po meczu dwudziestej czwartej kolejki P K O B P Ekstraklasy. Spotkanie P G F K S Stal Mielec Jagiellonia Białystok zakończyło się remisem jeden do jednego. Jest ze mną trener gości, pan Piotr Nowak. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Bardzo proszę o kilka zdań podsumowujących dzisiejsze spotkanie.
Um, straciliśmy dwa punkty i to jest więcej, więcej nic nie na ten temat nie, nie trzeba powiedzieć. Myślę, że byliśmy zespołem dojrzalszym, ale tak jak mówię, to gra się przez dziewięćdziesiąt minut i, i tutaj mam pretensje do, do swojego zespołu, że bardzo nieodpowiedzialnie i bardzo nierozważnie stracili tą bramkę, bo no, nie powinniśmy, nie powinniśmy do, do, dopuścić do takiej sytuacji. Tylko tyle i aż tyle.
Bardzo serdecznie dziękuję. Dobry wieczór, witam serdecznie na drugiej części konferencji prasowej po meczu P G F K S Stal Mielec Jagiellonia Białystok. Jest ze mną trener mieleckiej drużyny, pan Adam Majewski. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Trenerze, bardzo proszę o kilka zdań podsumowujących dzisiejsze spotkanie.
Cóż, myślę, że patrząc na przebieg spotkania, w jakich, jak się kształtował wynik, że przegrywaliśmy jeden do zera, wynik remisowy jest, myślę, wynikiem sprawiedliwym. Po raz kolejny nasi zawodnicy i nasza drużyna pokazała charakter i, i to, z czego słyniemy, że gramy do końca, walczymy do końca. Dzisiaj udało się doprowadzić do, do remisu. Myślę, że ten mecz był taki troszeczkę dziwny. Początek niemrawy, natomiast myślę, że gdzieś od dziesiątej, piętnastej minuty osiągnęliśmy dużą przewagę i, i gdzie się wydawało, że kontrolujemy spotkanie i, i zdobycie przez nas bramki jest kwestią czasu. Nie udało się, zeszliśmy na przerwę i niestety oczulaliśmy naszych zawodników, żeby wyszli skoncentrowani na drugą połowę. Bramka po stałym fragmencie gry, że tak powiem, prowadziła pewną nerwowość nasze poczynania, co, co było widać w dalszej części spotkania. Było dużo niedokładności, dużo, dużo prostych strat. Na szczęście, tak jak powiedziałem, pomógł pomysł przestawienia Mateusza Matrasa do ataku, także zaliczył, zaliczył asystę. Fajnie też, że Konrad Wrzesiński, który, który wszedł na boisko, zachował spokój i doprowadził do remisu, także dziękuję chłopakom za zaangażowanie. Natomiast jest pewien niedosyt, bo myślę, że musimy mieć więcej pazerności, więcej mm, jakby podejmowania decyzji i odpowiedzialności na, na zdobycie bramek, bo kreujemy grę, mamy większe, większe posiadanie piłki, ale brakuje na końcu więcej sytuacji i skuteczności.
Panie trenerze, Przemysław Cynkier z portalu Hej Mielec pyta, jak trener ocenia realizację dziś stałych fragmentów, szczególnie rzutów rożnych, ponieważ nasza drużyna miała ich dziś całkiem sporo.
Dzisiaj było tych rzutów rożnych trochę, także na pewno nie wyglądały może idealnie, zawsze można je wykonywać lepiej, ponieważ mamy zawodników, którzy, którzy potrafią to dobrze zrobić w postaci Maćka Domańskiego i, i Krystiana Gettingera. Natomiast na początku spotkania po rzucie rożnym Mateusz Matras tak naprawdę o centymetry po uderzeniu głową nie, nie, nie trafił do bramki i to my byśmy prowadzili właśnie po stałym fragmencie gry, ale oczywiście będziemy nad tym pracować. Myślę, że trener Damian Skiba, który zajmuje się stałymi fragmentami, bardzo dobrze to, to robi i, i będziemy to kontynuować.
Kibice pytają, czy w obliczu słabej gry drużyny bez napastnika przewiduje pan możliwą zmianę formacji? Twardo trzymamy się piątki z tyłu, gdzie w środkowej tercji boiska zdecydowanie brakuje nam zawodników do większej dominacji i kontroli gry.
Nie, nie, nie planuję takich zmian. Przyszedł do nas w ostatnim czasie Dominik Steczyk, który ma pewne zaległości, ale wiadomo, że w naszym, naszej sytuacji, kiedy nie ma napastnika, od razu musiał skoczyć do składu. Za chwilę dołączy do nas Oskar Zawada, także będziemy mieli dwóch zawodników zupełnie innych od siebie. Jednego zawodnika, który jest szybki, drugiego, który jest, dysponuje dobrymi warunkami fizycznymi, dlatego nie planujemy zmian. Natomiast myślę, że brakuje nam też troszeczkę szczęścia, bo, bo tak samo jak dzisiaj, tak samo jak z Górnikiem Łęczna, tych sytuacji stworzyliśmy trochę, ale po prostu ich nie wykorzystujemy.
Po dzisiejszym spotkaniu kibice pytają, czy nie lepiej byłoby wypróbować ustawienia z Matrasem na szpicy również w następnych meczach.
Okej, dzisiaj się udało, wiadomo, że to była potrzeba chwili, fajnie, że, że, tak, że tak wyszło, natomiast nie planujemy. Nadal Mateusz będzie grał jako środkowy centralny obrońca, ale oczywiście jak zdarzy się taka sytuacja jak dzisiaj, że będziemy gonić wyniki i, i będziemy potrzebować zawodnika o dobrych warunkach fizycznych, to na pewno z tego skorzystamy, bo dzisiaj Mateusz to dobrze zademonstrował.
Bardzo serdecznie dziękuję.
Dziękuję.